Cześć, z tej strony epox i rozpoczynamy serię z serwera Thespia. To lecimy teraz expić. Słyszymy się, jak dobiję tego metka. Dobijamy już pierwszego metka na naszym serwerze. I mam troszkę takie małe ściny. Dobra, co nam poleciało? Jakieś szkatułki triumfu. Na koniec odcinka sobie otworzymy. Jakie książki? Odbicie, aura, nie wiem, coś to stoi w ogóle. Dobra, to słyszymy się przy końcu odbicia tego Metina. Dobra, dobijamy kolejnego Metina. Teraz będzie drop. W ogóle teraz zauważyłem, że EQ mamy całe zbanowane. Nie wiem. To jest normalne? Dobra, zrobię nam książki, pomoc. Dobra. Jedziemy po skille. Dobra, wybieramy sobie WPK. Tym, wszystko pięknie, ładnie. To widzimy się teraz na Expie albo na West Kapitanie. Dobra, jednak zdecydowałem się na robotę misji. I właśnie skończyliśmy pierwszą misję, myślistwo. Wybieram nagrodę. Rękawica i 100 zmianek. No w sumie ładnie jak na początek. Dobra, to widzimy się na koniec następnej misji. Teraz kamienie Metin bitwy, 3 do zabicia. Dobra, dobijamy pierwszego Metina bitwy. Do misji. Zobaczymy. Drop. Oczywiście. Nieciekawe. Jaka książka. Dobra, widzimy się przy następnym Metinie. Dobra, spotkałem kolejnego Metina. I tu obok dwa cierpienia. Zobaczymy, czy mi coś poleci. Dobra, widzimy się przy końcu. Dobijamy drugiego Metina bitwy. Mamy drop. Dwie kołu. O, nic potrzebnego, to wrzucamy. Dobra, też kontra trzeciego Metina bitwy. Dobra, widzę ostatniego Metina bitwy, to widzimy się przy końcu, skończymy ostatniego Metina bitwy do misji. Teraz dostajemy za tą misję. Oto twoja nagroda. 20 zł. Skromnie, skromnie. Jakie KU?
KU. Syfiaste walam do ziemi. Dobra, teraz robimy sobie myślistwo. Dobra, skończyliśmy myślistwo. Mieliśmy do zabicia 300 dzikich sługów. No to nasza nagroda. Jedne błękitowe skrzynki, 10 szkatułek triumfu, już mamy tyle. No dobra, dobiję 3-0. I potem zrobimy sobie jakieś EQ i pójdziemy jak coś dalej. Teraz aktualnie zrobimy sobie z Metinem czerni. Level up 30. I lecimy teraz robić misję z 5 czerniami do zabicia Metiny. Dobra, dobijamy bez kapitan albo jeszcze nie. Ale już jest końcówka.
Masz tu jeszcze więcej ognia, to towar dla ulicy. Dzwoń po 998, ogarnij kod gaśniczy. Nasi przeciwnicy płoną, ty przyglądasz się z boku.
I ubijamy. Bum. Poleciał szmaragd. Zmieniałem channela. Poczekajcie, kogo spotkałem na jednym channelu. Dwa besty są. No dobra, to sobie go wybiję i widzimy się na końcu. Będziemy teraz dobijać bez kapitana. Pokażę wam ostatniego besta i resztę sobie sam podrobię jednak. No to jest chyba ten sam trop z tego, co się dowiedziałem. Dobra. No to my się raczej widzimy, jak skończę misję z Metinem Czerni. O, ale mam mało FPS-ów, no ale dobra. Dobijamy ostatniego Metina. Posztapka. Obierzemy KU. KU. Falamy. Dobra, jaka nagroda z misji? Oto tak. 100 losowy wierzchowiec, dzik wojenny. No proszę. Dobra. To widzimy się zaraz. Nie wiem, co jeszcze będę robił. Dobra, dobijamy ostatniego Metina do misji Przeklęte kamienie. I bęk. Skończyliśmy misję. Trzeba było zrobić 5 metinów z zazdrości. Otrzymaliśmy 2 szmaragdy i 20 szkatułek. I może jakieś KU? Fajnie by było w końcu, żeby czerwone poleciało. Oj, mroczna ochrona. Wkułem sobie tego FMS-a. Trochę szmaragdów potropiłem, niedużo. No i jeszcze może strach na wejdzie na 17. Nie, dobra, cięcie. Dobra, skończyliśmy misję, że trzeba było zrobić 40 czarnych orków. To nasza nagroda. Jeden kamień i 2 szmaragdy. Dobra, to teraz przechodzimy do otwierania szkatułek.
To napisane na kolanie, best ever. Next level się narażam wam, gdy jedną linijką gaszę wszystko tu. Strażak sam, tych co dostali szacunek, a nie oddali zamiar. Palę
To teraz podsumuję drop i zobaczymy, co głównie poleciało. Oto nasz drop z około 80 szkatułek. Liczyłem na coś lepszego, no ale niech będzie. Teraz jeszcze przeczytamy medale Corner. Z 12 medali 7 nam weszło. No nawet ładnie, a to jeszcze takie pędy, moty. Dobra, to już kończymy ten odcinek. Żegnam się z wami, więc siema.